Witamy w filmie Przemysł cztery kropka zero. Oto krótkie wprowadzenie do tej rewolucyjnej koncepcji. Przemysł cztery kropka zero oznacza integrację technologii cyfrowych i inteligentnych systemów w produkcji przemysłowej. Ma na celu uczynienie fabryk bardziej inteligentnymi, lepiej połączonymi i bardziej zautomatyzowanymi. Z tego filmu dowiesz się, jak przemysł cztery kropka zero może poprawić wydajność i produktywność w różnych branżach. Zanurzmy się w ekscytujący świat przemysłu cztery kropka zero. Wprowadzenie do przemysłu cztery kropka zero. Przemysł cztery kropka zero to koncepcja, która zakłada integrację nowoczesnych technologii, takich jak sztuczna inteligencja, robotyka i internet rzeczy, I O T, w procesy produkcyjne. Celem przemysłu cztery kropka zero jest zwiększenie wydajności i elastyczności produkcji poprzez połączenie w sieć wszystkich elementów procesu produkcyjnego. Zalety przemysłu cztery kropka zero. Przemysł cztery kropka zero oferuje firmom szereg korzyści, w tym zwiększoną produktywność, krótszy czas wprowadzania nowych produktów na rynek oraz lepszą jakość produktów. Wykorzystując analizę danych i konserwację zapobiegawczą, można zoptymalizować prace konserwacyjne i zminimalizować przestoje, co skutkuje wyższą dostępnością maszyn i systemów. Wyzwania przemysłu cztery kropka zero. Wdrażanie przemysłu cztery kropka zero wymaga znacznych inwestycji w nowe technologie i szkolenia pracowników. Bezpieczeństwo danych i ochrona przed cyberatakami to również duże wyzwanie, ponieważ połączone urządzenia i systemy zwiększają ryzyko naruszenia bezpieczeństwa. Rola sztucznej inteligencji w przemyśle cztery kropka zero. Sztuczna inteligencja odgrywa ważną rolę w przemyśle cztery kropka zero, ponieważ pozwala maszynom samodzielnie podejmować decyzje i rozwiązywać problemy. Analizując duże ilości danych, systemy sztucznej inteligencji mogą rozpoznawać wzorce i dokonywać prognoz, co prowadzi do wyższej wydajności i jakości produkcji. Wpływ przemysłu cztery kropka zero na miejsca pracy. Oczekuje się, że przemysł cztery kropka zero zmieni miejsca pracy, ponieważ niektóre zadania ręczne mogą zostać zastąpione przez maszyny. Jednocześnie jednak powstaną również nowe miejsca pracy, zwłaszcza w dziedzinie informatyki i analizy danych. Dlatego ważne będzie przygotowanie pracowników do zmian i nauczenie ich niezbędnych umiejętności. Przyszłe perspektywy przemysłu cztery kropka zero. Przemysł cztery kropka zero to stale ewoluująca koncepcja, która w przyszłości będzie miała jeszcze szersze implikacje. W nadchodzących latach coraz więcej firm przejdzie na przemysł cztery kropka zero, co doprowadzi do dalszej poprawy wydajności i jakości.
Dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu o Przemyśle cztery kropka zero. Mamy nadzieję, że uzyskałeś wgląd w możliwości i implikacje tej rewolucyjnej technologii. Przemysł cztery kropka zero to coś więcej niż modne hasło, to wizja przyszłości produkcji przemysłowej. Dzięki zaawansowanym technologiom cyfrowym i inteligentnym systemom firmy mogą stać się bardziej wydajne, elastyczne i konkurencyjne. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o Przemyśle cztery kropka zero lub o tym, jak możesz wdrożyć tę koncepcję w swojej firmie, nie wahaj się z nami skontaktować. Chętnie pomożemy Ci w cyfrowej transformacji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.